Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Siemandero, ludziska, to jest kolejne wyzwanie ostrości. Ja jestem Mike Van T.
A jestem Sunny Pete. Kontynuujemy temat zupek, instantów, dań tego typu.
Nudli, ramenów.
Dokładnie tak.
<laughs>
I mamy tutaj rzecz, którą zostawiliśmy sobie, można powiedzieć, tak na koniec tej puli, którą to ostatnio papież ostrości nam przysłał. Bardzo mu dziękujemy, bo nam się wydaje, że będzie to najciekawsze. Proszę bardzo, tak to się prezentuje. Słuchajcie, muszę zerknąć w ściągę, żeby wam powiedzieć, jak to się nazywa. Peyoung Spicy Yakisoba Hell Unleashed Hot Noodles. Tak to wygląda, jak widzicie, same krzaczorki, tak zwane japońskie, więc to chyba kanji jest, nie wiem, nie mam pojęcia.
Tak. Tak, jest to produkt japoński,
Jest to produkt japoński.
o który poprosiłem papieża, żeby kupił, to z mojej inicjatywy. I ten Spicy Yakisoba jest przedmiotem wielu challenge na YouTubie, jest mnóstwo filmów, nie, tego, nie?
Właśnie. Mhm.
I między innymi też z takich filmów musieliśmy zasięgnąć instrukcję przygotowania, bo jak tu sam pokazał, to wszystko po japońsku, tu nie byłoby szans się dowiedzieć, jak jest.
Tak. Mhm. To może ja tutaj szybciutko przeczytam tą instrukcję, bo tutaj Mike spisał.
No, tak spisał.
To ja może szybko przeczytam, jak to wygląda, żebyście wiedzieli, no bo nie jest to samyang, który zawsze tak samo jest robiony.
To jest prostsze akurat.
Mhm. Otworzyć wieczko do połowy, po ukosie do wyznaczonej linii. Ta linia to już wiemy, żeby się nam ukaże naszym oczom po otwarciu, prawda, Majku?
Tak, tutaj tak przebiega, tak tutaj w pół.
Mhm. Wsypać suszone warzywa do nudli, zalać gorącą wodą, zakryć i odczekać 3 minuty, oderwać zaznaczony narożnik, wylać przez niego wodę. To ma tutaj taki będzie miał fajny narożnik do oderwania, żeby fajnie tutaj to odcedzić, wylać tą wodę, w sumie wylać.
Tak.
Oderwać do końca wieczko i dodać saszetkę ze sosem, wymieszać i gotowe do jedzenia.
No, proste, proste.
Prosta sprawa. Dobrze, słuchajcie, no to my tutaj już zmykamy i się za chwilę ukażemy ponownie waszym oczom, drodzy widzowie, z już gotowym tym daniem. I oczywiście będą też zaprezentowane zdjęcia, jak to wyglądało po otwarciu. Zostańcie z nami, za chwileczkę lecimy z tym konkretnie, czyli lecimy po prostu z próbowaniem, z testowaniem. Okej, jesteśmy tutaj, jak widzicie, danie jest gotowe, ja wam szybciutko pokazuję.
Tak. Poszło szybciutko.
Proszę bardzo, jak to wygląda. Słuchajcie, moi kochani, tak to się prezentuje.
Tak.
Według instrukcji zostało ładnie, szybko przygotowane.
Powiem krótko, może wygląd nie jest jakiś mega rewelacyjny, ale to jak pachnie, o Boże, kurde.
Majku, może... Właśnie. Tu w międzyczasie może opowiedzmy o zapachu. Mike w tym czasie wam pokaże zdjęcia, jak to wyglądało w trakcie przygotowania, rozpakowania.
Co?
Zapach, muszę powiedzieć, już przy samym otwarciu uderzył we mnie taki przyjemny zapach, taki lekko słodkością nawet, dający z samych tych nudli.
Mhm.
A po zalaniu tutaj to w ogóle bardzo pachnie, bardzo przyjemnie słodko.
Tak, jak już ten sos tutaj się pojawił w tym.
Sam makaron już pachniał z tymi warzywkami, a sos dodał właśnie zapach, właśnie Majku, ty wypowiedz się o zapachu, bo bardzo ładnie to określiłeś.
Tak. Zapach taki, no. Tak, zapach nawet kojarzy mi się tutaj, aby w tym sosie były jakiś akcent śliwek, czy jakiejś wiśni nawet. Nawet czuję takiej marmelady z piernika, z tego ciasta.
Marmelady.
No, marmelady z piernika, z ciasta, nie?
<laughs>
No.
Ja wasz takie opisy tej słodkości tak intensywny bym nie szedł, ale Mike idzie w dobrym kierunku moim zdaniem. Generalnie bardzo przyjemny zapach, ciężko mi to opisać.
Bardzo.
Ja bym jeszcze dodał, że ten sos taki ma takie znamiona, że tak powiem, czegoś właśnie, jakiego sosu słodko-kwaśnego, ale tak jakby słodkość było o wiele bardziej w słodkość to wszystko szło, chociaż te akcenty kwaśne też są.
Mhm. Tak.
Znaczy przynajmniej zapach zapowiada, że takie będą smaki, żeby tutaj sprecyzować.
Tak. Zapach nie zapowiada, żeby to był jakiś taki hardcore, jak na YouTubie można zobaczyć.
Dokładnie, ani trochę, ani trochę. Dobrze, no to już mamy to przygotowane, Majku, to co, próbujemy.
No.
Zaraz się okaże.
Myślę, że tak. Ja z bardzo chęcią.
Zobaczymy, jak będzie.
Makaronik cieniutki, jak widać.
Eleganckie. Na razie zapowiada się elegancko. Bardzo mi się podoba.
No.
Zapachowo naprawdę kupił mnie totalnie.
Tak, zapachowo jest.
Piątka by szła, gdybyśmy oceniali, no nie?
Tak. Tak.
Dobrze, lećmy z tym, Majku.
O, w mordę. Ale gorycz, kurna, czuję jakąś.
No.
Nad ekstraktu.
Aha. No w smaku fajny makaron czuć.
Ale piecze język, ale piecze język.
Na gardło daje.
A mi język piecze. O kurde, to jest mocne.
O.
Ale gorycz, kurde.
O. O.
Zwędzonego drewna, popielniczki. Powiem tak, no smak nie jest już taki rewelacyjny. Czuć ekstraktowość w tym.
Oj. Oj. To się chyba jednak...
Mhm.
To
O, ale piecze. Język.
ja już wiem, że to musi być...
No. Jak już, no skoro czkawka jest, ale daje.
To ja już wiem, że to musi być wyzwanie. A. Smak nie jest jakiś zły, bo to nie jest jakieś takie intensywne.
No nie, no czuję też te akcenty słodyczy, co było w zapachu.
Ta gorycz. Ta gorycz. Ja jeszcze nie.
Już poczułem, zacząłem czuć, ale kurde, język piecze, ja pierdzielę.
Dobra, jeszcze. Gorąco na brzuchu czuję. Dobra, muszę jeść dalej, cholera. Ale mi zaczęło teraz... O, teraz dopiero zaczęło się prawdziwe. Jak nie jem, język się wzmacnia, ale to niezależnie od jedzenia, teraz gardło. Muszę to powiedzieć, dlatego jeszcze nie jem.
A.
Gardło dostaje. To język coraz gorzej.
No kurde.
Coraz gorzej.
No to jest na pewno z ekstraktem jakimś. No to się chyba nazywa Hell Unleashed, może tutaj dodali tego ekstraktu Hell Unleashed. No kurde, robi robotę, ojeju.
Może nie dziwię, jak oglądaliśmy takich jakichś tutaj youtuberów azjatyckich, japońskich zapewne, że no, reakcje mieli takie, że latali wręcz i piszczeli, no nie?
Mm. Mhm. Umiękali. No. No.
Nie dziwię się.
Uuu, to jest mocniejszy niż Samyang.
Tak, tak. Ach. Przy tym kurde smakowo nie można powiedzieć, że jest jakieś złe. Ta gorycz nie jest jakaś taka przeszkadzająca w jedzeniu.
No. Powiem ci, że już ta gorycz mi nadminęła, już czuję te akcenty słodkie, co były w zapachu. Ale język jak piecze, to jest masakra. Bym żelazkiem go kurde przykleił do podniebienia. No nie spodziewałem się aż takiej mocy.
Ja się właśnie zastanawiałem, jakie to ma być.
No.
Ten zapach mnie zmylił, bo już zakładałem, że to jednak nie będzie takie mocne, jak tak ładnie pachnie.
Mhm. Mhm.
Że ci tam przesadzają na tych filmach.
Mhm.
Jednak nie! To jest takie, jak właśnie zakładałem w pierwotnych myślach, że takie może być coś plus minus.
No. Fuck, no. Uuu, kurna.
A, zapomniałem mówić, że na brzuchu czuję od jakiejś chwili.
Gorąco.
U mnie strasznie język, naprawdę, na potęgę. No ja nie bym sobie mleka, kurde, poprzepił, ale nie mam, nie spodziewałem się.
No mleko jeszcze nie pomyśleliśmy teraz. Dobra, skończyłem, muszę wydmuchać nos, bo jest masakra.
A to dopiero pewnie język zaraz zacznie tak na pełnej. No to ledwo jem.
Jezu! Słuchajcie, zjadłem, no tam zostały jeszcze jakieś warzywka, fragmenty, ale najwyżej potem dojem, raczej nie będzie problemu, bo zaczynam doceniać pod koniec, zaczynam pojawiać ten super, czy super, nie wiem, że super, nie wiem co mówić już teraz. Przyjemny smak, naprawdę przyjemny smak, zaczął się pojawiać akcenty poza tą gorzkością, ale teraz to się dzieje na języku łzy.
Tak.
Znaczy na języku się nie dzieją łzy, łzy się dzieją w ogóle, tak niezależnie, nie wiem już co mówić. <coughs>
Można sobie ociec. Ojej. To się rzadko zdarza.
O Jezu. Już bym potrzebował spluwać.
O.
Jezu. Ale to jest rewelacyjne!
Ja mam zaszklone oczy. Jak to jem.
Ładnie pachnie. Jak na coś tak mocnego, to muszę powiedzieć, że to jest spoko w smaku, a jak na coś tak mocnego muszę powiedzieć, to jest wręcz bardzo dobre!
No. Tak, wiem.
Jak na coś tak mocnego.
Tak, jest. Na początku ja miałem taki mega gorzki strzałek startowy, ale teraz już tego nie ma, ale piecze tak jak... Ale piecze jak diabli. To jest taki wizerunek straszny tego gościa. Też wziąłem.
Jezu.
Język jest do wyrwania.
Jak się nie jest język do wyrwania, płaczę totalnie.
No.
Jak mówię, jak mi zaczyna boleć język teraz. A!
O Jezu. Ja wyobrażam sobie, jakby na przykład takie samianki miały być hardkorowe.
Nie. Oj.
Nawet chili spicy nie dorównuje temu. To zostawia wszystkie samianki daleko w tyle.
Nie, gdzie tam? Ale że jakby ktoś razu pytał, ramen Kulejsa to jest i tak inny level od tego.
Tak, to jest inny, ale dla mnie jest paskudny, nie? A to jest pyszne, ale piecze w cholerę.
Ramen Kulejsa to jest nieporównywalnie mocniejszy od tego, ale do samyangów to coś pośrodku, pół drogi.
No. To jest coś... To jest pół drogi. To jest pół drogi do...
Ponad samyangami, ale jeszcze nie.
No.
Nie do ramena Kulejsa. Jezu, widzicie jak mnie nosi. Ja bym musiał spluwać, ale nie przygotowaliśmy tutaj ani misek, ani mleka.
O Jezu, piecze język strasznie. No
Nie zakładaliśmy w ogóle scenariusza.
nie. Że taki, że jest spicy yakisoba? Nie, nie zakładałem. Nie myślałem, że aż tak.
Powiem wam, to są emocje.
Tylko, że można oklaski dla Peyonga, nie? To coś takiego.
Dla Peyonga oklaski i pokłony. I też dla papieża pokłony jeszcze raz, że już to zorganizował, bo to jest poezja.
No. Że załatwił. No.
To jest jeden z niewielu tych produktów, co mogę powiedzieć, to jest idealny mariaż ostrości, która robi kuku i przyjemnego smaku kuku. Bardzo dobre.
<laughs> Tak. I powstaje taka kukułka.
Dokładnie tak.
<laughs> Ale kurde, ej, czuję mrowienie już drętwienie w ustach, nie?
Wow!
Przez to wdychanie powietrza i wydychanie. Ale to wszystko zaszklone całe pod oczami, nie?
Ja chyba nie.
Jakbyś wyszedł ze sauny.
Nie wiem, czy tu zauważycie.
Nie, chyba nie będzie widać.
A, trochę tutaj chyba.
No, trochę świeci się, świeci się.
Żebyście mieli pojęcie, z czym to jeść.
No.
Poczekajcie, wiecie co? My może tu dojdziemy do siebie już.
No.
Bo się robimy już w miarę spokojni.
Tak.
<coughs> Zrobimy przerwkę. Widzimy się z wami, drodzy widzowie, za momencik. Dobra, jesteśmy tu z powrotem, moi kochani. No to szybkie podsumowanie, już wiele powiedzieliśmy, już dużo powiedzieliśmy w trakcie samego testu. Już widzicie, jak widzicie, czujemy się dobrze, nie wiem, minęło kilkanaście minut, tylko czuję takie lekkie tutaj, no jeszcze takie leciutkie powypalanie na ustach. No język może jest lekko też coś czuje, ale to już naprawdę drobno.
U mnie też tylko wokół ust jeszcze taki żar lekki, no.
Ale posłuchajcie, to jest super. To od razu powiemy od razu.
Tutaj polecenie, nie?
Tu jest polecenie i to mocne. Słuchajcie, tego warto poszukać.
No tylko właśnie z tym jest problem, że tego nie poszukacie, bo tego w Polsce nie kupicie niestety. No nie ma takiej możliwości w ogóle. Papież, wiadomo, nie mieszka w Polsce, więc jemu jest łatwiej załatwić za granicą różne produkty. Jak ktoś mieszka w Anglii, no to dostanie to, nie? Ale tak to może, a tak to niestety.
No ciężka sprawa.
Gdzieś wziąć obejść smaki.
No, zachęcamy w każdym razie do próbowania.
No.
Może jak ktoś znajdzie jakieś źródło, bo naprawdę jest warto. Zresztą zdaniem powinno to być popularniejsze, ale no przez to, że to jest produkt stricte japoński, to w sumie na YouTubie są filmy stricte japońskie z testowania go.
Tak, no nie jest taki jak Samyang zdecydowanie tutaj. Tak, nie wiem, nie, po prostu nie rozpowszechnił się tak jak Samyang, że wszyscy go testują, nie? Jest znany światowo.
No wiesz, no bo nie wiadomo, nie wiemy też w sumie tej firmy Peyoung, nic o niej nie wiemy, jak długo ona funkcjonuje, czy to jest jakaś firma z długoletnią tradycją, czy jakiś nowy gracz, że tak powiem.
No nic, no właśnie.
Szczerze, nie mamy pojęcia, nie sprawdzaliśmy tego.
No nie.
Ostrość jak najbardziej była obecna, która potrafi dać się we znaki i przy tym był smak. Smak, który naprawdę mimo tej goryczki był wyczuwalny też słodkie nuty w tle.
No.
Nie mówiłem tego w trakcie, bo skupiłem się na tej goryczce, ty zacząłeś się wyczuwać szybciej, prawda?
Były, tak. I ja zdecydowanie, tak. Ja tylko przy pierwszym, drugim gryzie miałem taką ekstraktową, popielniczkową gorycz, a potem już zdecydowanie przeszło to w ten smak, co też czuć było w zapachu, więc na pewno było spoko już, nie?
Ja dłużej na pewno.
Ale przy tym język strasznie mi niemiłosiernie palił, nie?
A zapach to w ogóle poezja.
Tak.
Dobrze, no to chyba tyle. No słuchajcie, papieżowi ostrości chyba po raz trzeci już dziękuję za ten film, ale za takie rzeczy warto dziękować. To tyle z naszej strony. Ja jestem Sonny Pete.
Jestem Ivan T.
Dziękuję wam bardzo. Widzimy się na kolejnych filmach. See ya!
No cześć, trzymajcie się, hej.
Poczucie tej ostrości. Teraz zaczyna mi się na gardle.
Jakieś niewielkie.
Zaczyna mi się na gardle teraz.
Ale piecze gardło. Język teraz też. A u mnie na język już też wyszło.
Gardło daje. Jest hajcownik na gardle. O. A gardło zaczyna tak wypalać nawet dosyć mocno.
To mnie tylko język.
Wygryzać.
Boleśnie strasznie na ustach siedzi.
No. Na języku też trochę jakby... Ale najbardziej kurczę w tych kącikach ust.
No.